Witajcie moi drodzy. Dzisiaj takie małe sprostowanie, a poniekąd dopowiedzenie z poprzedniego odcinka o tak zwanych prześladowaniach chrześcijan. Już pod tamtym odcinkiem pojawiły się komentarze fanatyków religijnych, którzy oczywiście traktują moje wypowiedzi historyczne jako poczwarz w stronę religii, jako świętokradztwo, blasfemię, coś, co nie powinno mieć miejsca, bo oczywiście według nich każde słowo negatywne w stronę Kościoła lub takie, które nie pokrywa się z kościelną tradycją, jest oczywiście świętokradztwem. Ja wtedy nie mogę być katolikiem,
Czy ty katolik? Czy chujem jesteś?
nie mogę podziwiać tej wiary, nie mogę czytać Biblii, bo oczywiście się nie znam, jestem innowiercą w zasadzie, czy przeklętym ateistą. A prawda jest taka, że osobiście nie jestem ani ateistą, ani jakiś bardzo wierzący, ani w ogóle średnio wierzący, ale traktuję apostołów Jezusa jako postacie całkowicie historyczne. I początki Kościoła również jako coś historycznego, zwłaszcza jego powiązania z Rzymem. I przy każdych żywotach cesarzy, które opisywałem, zawsze jeśli był jakiś wątek chrześcijański, ja o nim wspominałem. Wspominałem o tym, że Aurelian był pierwszym cesarzem, który rozwiązał spór z biskupem, że Maksyminus Strak skazał papieża i antypapieża na wygnanie, na ciężkie roboty do kopalni pod Sardynią. Wspominałem o chrześcijanach za Nerona oczywiście, będę wspominał o chrześcijanach za Domicjana teraz. Także zawsze, gdzie chrześcijanie się pojawiają, ja o nich mówię, bo jest to ważna część tego oczywiście, co się później stanie z Cesarstwem Rzymskim, więc nie można tego pominąć. No ale oczywiście, żeby wyjaśnić jeszcze raz, ja zajmuję się tylko historycznością, rzadko kiedy tradycją religijną, a dzisiaj porozmawiamy sobie o procesie świętego Pawła z Tarsu, Cylicji. Oczywiście o tym procesie wiemy niewiele, większość tego, co wiemy, jest z Nowego Testamentu, ale wiemy, jak działało prawo rzymskie. Wiemy, jakie prawa i obowiązki miał obywatel rzymski, a Paweł był właśnie rzymskim obywatelem, więc przysługiwały mu one wszystkie, nieważne czy był to Rzym, czy Judea, urodził się jako on, jako obywatel. I to jest ważne. I tu możemy porównać spisaną fabułę w Nowym Testamencie z prawdą historyczną. Niektóre z tych rzeczy mogą być spekulacjami, ale ja według mnie wierzę w to, że właśnie tak te wydarzenia się przedstawiały wtedy podczas aresztowania świętego Pawła i jego procesu. Otóż święty Paweł został aresztowany podczas jego trzeciej wycieczki do Jerozolimy, gdzie tam nawracał Żydów. I tu na wstępie muszę stwierdzić, że według mnie Żydzi zorganizowali zamach na życie Pawła i miało być to oczywiście powtórka z tego, jak zginął Chrystus. Mieli to posłużyć się rękami Rzymian. Mieli wzbudzić podejrzenie w Rzymianach, że Paweł jest jakimś wojownikiem o wolność, gdyż Żydzi z Sanhedrinu nie mogli sobie poradzić, że Paweł jest oczytany, że Paweł jest erudytą, że Paweł potrafi świetnie nawracać, potrafi przekonywać, używać dobrych, logicznych argumentów i po prostu z takim myślicielem <laughs> nie dali sobie rady poradzić sami. Z Chrystusem nie dali sobie poradzić, bo był postacią zbyt charyzmatyczną i zbyt autorytarną, by po prostu pozbyć się go samego bez jego uczniów, gdyż jego uczniowie byli wielkim wsparciem. Tutaj z Pawłem nie mogli sobie poradzić po prostu z jego logiką, z jego wybitnym myśleniem, więc ponownie postanowili wykorzystać do tego Rzymian. Otóż zrobili oni dużą aferę. Usłyszał o tym trybun, że Paweł sieje zamęt wśród Żydów, na że Jerozolima, wiadomo, od zawsze była beczką prochu, więc tamtejszy garnizon zawsze był postawiony w zasadzie w stanie podniesionej gotowości i Paweł został aresztowany. Trybun wydał rozkaz, by Pawła ubiczowano i przesłuchiwano w czasie tortur, by dowiedzieć się, o co tak naprawdę chodzi, ale w pewnym momencie Paweł właśnie powiedział, wyznał swoje prawo, jestem obywatelem, więc domagam się procesu bez użycia tortur i miał do tego całkowite prawo, jak każdy zresztą obywatel. Wtedy centurion nie wiedział za bardzo, co zrobić, więc wrócił do trybuna i powiedział mu, no nie mogę go ubiczować, bo on jest obywatelem rzymskim. Wtedy trybun za bardzo też nie wiedział, co zrobić, więc napisał list do gubernatora, który siedział w Cezarei. Gubernatorem był wtedy Marek Antoniusz Felix. Jednak zanim w ogóle dotarł do tego gubernatora, to trybun podstawił go przed sąd Sanhedrynu właśnie. Wielu z nich oskarżało Pawła o to, że jednak jest on odpowiedzialny za pewne niepokoje w Jerozolimie i w Judei. Jednak pod żadnym wypadkiem oskarżenia nie potrafiły być udowodnione przez nich. I Paweł w zasadzie wyszedł uniewinniony przez sąd Żydów, wielu wysokich kapłanów. I to właśnie najbardziej sugeruje mi, że jakiś tam spisek na jego życie powstał. Sanhedryni potrafili głośno krzyczeć, ale nie potrafili nic udowodnić. Tak samo nie potrafili nic udowodnić Chrystusowi. Musieli Piłata brać pod włos, że tak powiem, żeby w ogóle zgodził się on na skazanie Chrystusa. Tak samo było z Pawłem. Tutaj jednak gubernator był w Cezarei, Felix, więc trybun wysłał Pawła do Cezarei. Tam też już był nowy gubernator, tak zwany Porcius Festus.
który gdy tylko zaczął wypytywać Pawła, o co tak naprawdę chodzi, Paweł wiedział, co się święci. Wiedział, że będąc lokalnie w Judei, nie uda mu się tego wygrać, gdyż Żydzi prędzej czy później zmuszą Festusa do tego, by ten skazał go na śmierć. Wiedział, że jedynym, co może zrobić, jest odwołanie się do Cezara, czyli wtedy Nerona. Był to rok 57. I odwołał się, że pragnie, żeby jego sprawa była osądzona przez samego Cezara. Festus nie musiał się na to zgodzić. Miejmy to na uwadze. W zwyczajnych sprawach Festus, gubernator, nie zawracałby sobie głowy tym, by takiego więźnia oskarżonego o w zasadzie poważne przestępstwo przeciwko Rzymowi wysyłać do Rzymu. Śmierć nastąpiłaby na miejscu, egzekucja, i byłoby to w świetle prawa równie ważne. I mam wrażenie, że w wielu przypadkach tak było, jednak święty Paweł był postacią zbyt poważną, zbyt sławną, jak na Festusa, który dla świętego spokoju wysłał go do Rzymu. No i tam wedle tradycji Paweł siedział 2 lata w więzieniu i tam został prawdopodobnie ścięty, jednak już tam żadnych szczegółów nie możemy potwierdzić, jak to wyglądało. Nic niestety nie zostało spisane. Ale mam wrażenie, że Paweł przez te 2 lata stosował świetną taktykę obrony. No jednak, jak wiemy, dla świętego spokoju, by nie pobudzać rebelii w Jerozolimie, został on poświęcony w imię spokoju, który i tak długo nie trwał, bo jak wiemy, kilka lat później doszło do powstania żydowskiego. Czyli był po prostu poniekąd ofiarą swoich czasów, wrogiem wysokich kapłanów, arcykapłanów, którzy chcieli się go jak najszybciej pozbyć. I tego dokonali, chociaż święty Paweł, jak sam stwierdza, próbował odbyć świetną walkę. W drugim liście do Tymoteusza pisze on, już pogodzony ze śmiercią, albowiem krew moja już ma być wlana na ofiarę, a chwila mojej rozłąki nadeszła. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. I ciężko się tutaj z tym nie zgodzić. Wiemy, że święty Paweł był wspaniałym myślicielem. Mógłbym nawet powiedzieć, że chrześcijańskim Cyceronem, wspaniałym mówcą. Więc na pewno dał w Rzymie pokaz erudycji, wiedzy i talentu oratorskiego. I to by było na tyle. Takie małe sprostowanie, dopowiedzenie pewnych faktów o świętym Pawłu.
Jego proces nie miał nic związanego z tym, że był on jakimkolwiek chrześcijaninem, ani gubernatorzy, ani trybun, ani cesarz, ani oskarżyciele w Rzymie. Żaden z nich w ogóle nie sugerował się tym, że Paweł był chrześcijaninem. Oni chrześcijaństwa nie widzieli. Myśleli, że to jest jakaś wewnętrzna kłótnia, wewnętrzny spór wśród Żydów. Dla nich Paweł był po prostu kolejnym Żydem, który siał zamęt w Jerozolimie. I jak mówię, dla spokojności chcieli się go pozbyć. Nic więcej, nic mniej. Mroczny koniec wspaniałego człowieka. Skąd my to znamy? Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do usłyszenia niedługo.